Co tu robisz? Jak się odważyłeś? Nie mogłem dłużej wytrzymać bez wieści od ciebie. Tutaj wszystko po staremu. Albo się przede mną ukrywasz, albo coś się wydarzyło po tym, jak zobaczyła nas twoja mama. Nie, wszystko jest w porządku. Dlaczego przesiadujesz cały dzień w domu? Dlaczego nie pracujesz jak zwykle? Mam tu wiele do zrobienia. Wydaję mnóstwo poleceń. Jesteś osłabiona, wyglądasz jak po chorobie. Wydaje ci się, naprawdę nic się nie stało. Nie chcę mieć zadrażnień z mamą. Obiecuję, że później do ciebie przyjadę, ale teraz odejdź. Nie odejdę, póki nie powiesz mi prawdy. Czy matka cię uderzyła? Co ci przychodzi do głowy? Nie zniósłbym, gdyby ktoś podniósł na ciebie rękę. Ostatni raz panu nie wystarczył? Jak pan śmie wkradać się do domu jak złodziej? Mam w nosie Pani opinię. Przyszedłem, aby bronić Sary. Nie ma Pani żadnego prawa jej krzywdzić. Jeśli się dowiem, że Pani to robi, pożałuję Pani, nie groź mi w moim domu. Wynoś się stąd natychmiast. Jeżeli podniesie Pani rękę na Sarę, jestem zdolny do wszystkiego. Nie boję się ani pani, ani tego drania pani przyszłego męża. Fernando nie jest draniem. Gdy obejmie po ślubie należne mu miejsce, nie wpuści was za próg tego domu. Wykorzystuje pan fizyczną przewagę, żeby mnie nachodzić. To pani wykorzystuje własne córki. Dosyć kłótni. Aj, Franco! Franco, nie komplikuj nie? sytuacji. Odejdź, proszę. Pójdę, bo ty mnie prosisz. Pamiętaj, co mi obiecałaś. Zobaczymy się dziś wieczór? Odejdź, proszę. Jeżeli dotknie pani Sarę chociaż palcem, si to, będzie pani miała ze mną do czynienia. But,